Mateusz zawsze marzył o spokojnym życiu na wsi. Od dziecka pragnął mieć farmę z dala od miejskiego zgiełku i pośpiechu. Kiedy w końcu udało mu się zebrać wystarczająco dużo pieniędzy, zobaczył idealną okazję. Duża posiadłość wiejska była sprzedawana za cenę poniżej rynkowej. Wydawało się to snem. Agent nieruchomości nie wchodził w szczegóły. Wspomniał tylko, że farma była opuszczona od lat i że ostatni właściciele sprzedali ją z powodu problemów zdrowotnych. Mateusz nie wahał się. Szybko sfinalizował transakcję, a kilka tygodni później był tam, trzymając klucze w rękach, gotowy, by rozpocząć nowy etap swojego życia. Farma znajdowała się około dwadzieścia kilometrów od najbliższej wioski, otoczona rozległymi polami i kilkoma wzgórzami pokrytymi rzadkimi drzewami. Główny dom, stara drewniana konstrukcja, był w dobrym stanie, ale wyraźnie potrzebował kilku napraw. Pierwszą rzeczą, jaką Mateusz zauważył po przyjeździe, była cisza. Ciężka, niemal dusząca cisza, przerywana jedynie przez wiatr przecinający powietrze. Dla niego to był spokój. Pierwszego dnia Mateusz spędził popołudnie spacerując po posiadłości, odkrywając ziemię i planując ulepszenia, jakie wprowadzi. Chciał uprawiać rośliny, hodować zwierzęta i przekształcić tę farmę w coś produktywnego. Kiedy zapadł zmrok, wcześnie poszedł spać, zmęczony długą podróżą. Jednak tej pierwszej nocy nie spał dobrze. Śnił o otwartym polu pod ciemnym niebem z niewyraźnymi postaciami poruszającymi się w oddali jak cienie. We śnie szedł na środek pola i czuł miękki grunt pod stopami, ale kiedy spojrzał w dół, zobaczył, że to nie była ziemia, lecz ciała, niedbale pochowane, piętrzące się jedno na drugim. Mateusz obudził się z nagłym szarpnięciem, oblany zimnym potem. To tylko sen, powiedział sobie, próbując zasnąć ponownie. Reszta nocy była niespokojna, a uczucie niepokoju nie zniknęło. W następnych dniach skupił się na pilnych zadaniach. Posprzątał dom, uporządkował narzędzia i zaczął przygotowywać ziemię pod uprawę. Pogoda jednak zdawała się spiskować przeciwko niemu. Stała mgła wisiała nad farmą, nawet gdy horyzont był czysty. Mgła otaczała wszystko, sprawiając, że miejsce wyglądało dziwnie, jakby było odcięte od świata. Pewnego popołudnia podczas orania pola ostrze pługu uderzyło w coś twardego. Mateusz zszedł z traktora i, kopiąc rękoma, odkrył coś, co wyglądało jak zgniły kawałek drewna. Kopał dalej i stopniowo zdał sobie sprawę, że to trumna, bardzo stara, rozpadająca się przy dotknięciu. W środku nie było nic poza pokruszonymi kośćmi. Dreszcz przeszedł mu po plecach. Szybko wstał i zasypał dziurę.
To musi być coś bardzo starego, nie ma się czym martwić, pomyślał, starając się odegnać niepokój. Po powrocie do domu postanowił zapytać starego Szymona, odległego sąsiada, który mieszkał w okolicy od dziesięcioleci, o historię farmy. Kiedy wspomniał o trumnie, twarz Szymona zbladła. Nie wiedziałeś? Zapytał, ściszając głos. Ta ziemia, na której jesteś, była kiedyś starym cmentarzem z czasów kolonii. Ciała zostały ekshumowane dawno temu, ale mówią, że nie wszystkie zostały prawidłowo usunięte. Mateusz zaśmiał się nerwowo. To bzdura, Szymon. Co mogłoby teraz pozostać? Ziemia to ziemia, prawda? Szymon nie odpowiedział. Spojrzał tylko na Mateusza z powagą, której się nie spodziewał. W kolejnych dniach Mateusz próbował o tym nie myśleć. Kontynuował pracę, ale poczucie, że coś jest nie tak, zaczęło narastać. W nocy wiatr wydawał się wiać mocniej. Czasami słyszał trzaski w drewnie domu, jakby ktoś chodził na zewnątrz. I były sny. Zawsze te same, z polem pełnym ciał i cieniami obserwującymi go z oddali. W trzecim tygodniu sprawy zaczęły się robić dziwniejsze. Pewnego ranka obudził się i znalazł ślady na ziemi w pobliżu tylnego ogrodzenia. Wyglądały jak odciski stóp, ale były ułożone w chaotyczny sposób, jakby wiele osób przechodziło tamtędy bez celu. Gdy śledził ślady, te nagle znikały, jakby osoby po prostu się rozpłynęły. Pewnej szczególnie zimnej nocy Mateusz usłyszał coś, czego nie mógł zignorować. Były to głosy, szepty dochodzące spoza domu. Wstał, wziął latarkę i z bijącym sercem wyszedł na zewnątrz, aby zbadać. Dźwięk dochodził z pola, gdzie znalazł trumnę. Im bardziej się zbliżał, tym głosy stawały się głośniejsze, ale nie mógł zrozumieć, co mówią. Kiedy w końcu dotarł na miejsce, głosy ucichły. Znowu zapadła cisza. Mateusz miał już wracać, gdy ziemia pod jego stopami lekko się zapadła. Oświetlił ją latarką i zobaczył coś dziwnego. Ziemia była poruszona, jakby niedawno została przekopana. Zdeterminowany, aby rozwiązać tajemnicę, zaczął kopać rękami. Po kilku minutach znalazł kolejną trumnę, mniejszą niż poprzednia. Tym razem nie miał odwagi jej otworzyć. W kolejnych dniach Mateusz zaczął tracić kontrolę nad swoim zdrowiem psychicznym. Słyszał kroki w domu w nocy, drzwi skrzypiały bez powodu, a powietrze zawsze wydawało się ciężkie, jakby ktoś lub coś go stale obserwowało.
Najgorsze było rosnące poczucie, że nie jest sam. Czasami, patrząc przez okno, miał wrażenie, że widzi postacie między drzewami, ale kiedy patrzył ponownie, niczego tam nie było. Noce stały się nie do zniesienia. Dźwięki uderzeń i kroków w domu go dręczyły. Postanowił przeszukać stare dokumenty farmy i ku swojemu przerażeniu odkrył, że pierwotny cmentarz nigdy nie został w pełni przeniesiony. Część ziemi została sprzedana, a groby zapomniane, pozostawione, aby gnić pod ziemią. Mateusz zaczął wierzyć, że coś z przeszłości, coś, co nie powinno zostać zakłócone, teraz się przebudziło. Zdesperowany, Mateusz postanowił prosić o pomoc. Udał się do wioski i rozmawiał z miejscowym księdzem, starszym człowiekiem, który słyszał już historię o tej farmie. Ksiądz poradził Mateuszowi, by opuścił posiadłość i trzymał się z dala od tego miejsca. Są rzeczy, których nie rozumiemy. Czasami zmarli powinni zostać w spokoju, powiedział ksiądz. Mateusz jednak był uparty. Nie chciał porzucić swojego marzenia z powodu serii zbiegów okoliczności i przesądów. Zdecydował, że sam rozwiąże tę sytuację. Tego wieczoru wziął łopatę i zdeterminowany, aby raz na zawsze pogrzebać przeszłość, wrócił na pole. Zaczął kopać tam, gdzie znalazł trumny. Kiedy kopał, stało się coś dziwnego. Ziemia wydawała się coraz twardsza, jakby opierała się jego wysiłkom. Kiedy w końcu dotarł do czegoś, co wyglądało na większą i starszą trumnę niż poprzednie, wiatr wokół zaczął wyć. Poczuł dziwny zapach w powietrzu, jak zgniłe mięso. W tym samym momencie coś w jego wnętrzu powiedziało mu, że powinien przestać. Ale Mateusz kontynuował, kierowany mieszanką strachu i uporu. Kiedy podniósł wieko trumny, nie znalazł kości. Była pusta. Przeszedł go dreszcz, ale zanim zdążył zareagować, poczuł gwałtowny cios w plecy. Upadł na ziemię, oszołomiony. Kiedy się odwrócił, zobaczył coś niemożliwego. Niewyraźne postacie, spowite cieniami, poruszające się powoli w jego kierunku. Ich twarze ukryte, ale ich oczy błyszczące w ciemności. Mateusz próbował wstać, ale jego ciało nie reagowało. Postacie zaczęły go otaczać, a wtedy wokół niego rozległy się kroki. Kroki dziesiątek, może setek ludzi zbliżających się ze wszystkich stron. Ogarnął go strach, a wszystko, co mógł zrobić, to krzyczeć, mając nadzieję, że ktoś go usłyszy, ale wiatr zagłuszał jego krzyki. Następnego ranka, kiedy słońce w końcu rozproszyło mgłę, ciało Mateusza znaleziono na polu, przykryte cienką warstwą ziemi, jakby zostało przeciągnięte i częściowo pochowane.
Nie było śladów walki, żadnych oznak przemocy, tylko wyraz czystego terroru na jego twarzy, zamrożony na zawsze. Farma znowu została porzucona, a historie o tym miejscu zaczęły ponownie krążyć po okolicy. Dziś starsi mieszkańcy nadal mówią, że w mglistą noc można usłyszeć szepty dobiegające z pól, szepty tych, którzy nigdy nie zaznali spokoju.